Dzień dobry, szalom, witam wszystkich bardzo serdecznie w naszej jakże pięknej i upadającej Polsce pod naporem wojsk nieprzyjaciela z każdej strony, wojna na każdym froncie, totalen Krieg. Nie no, żartuję oczywiście, ale łapka w górze i soczystych komentarzach yy, przypominam zawzięcie. Yy, krótki przegląd sytuacji jest taki, że to jest drugi odcinek z dzisiejszego cotygodniowego maratonu, bo powinien być jeszcze jeden, chyba że Zając jest leniwą bulwą i go nie nagra, ale Zajączek zawsze oczywiście nagrywa mediewale jak powinien być.
An honor to serve.
Yy, tak sobie ogarnąłem, że dostaliśmy jakiegoś generała, Dmitrij Jerzy Wiśniowiecki.
An honor to serve.
On tu się zrespił. Tu może konnicę albańską, gang, gang albański może przyciągnąć. Nie wiem, skąd on tu się wziął, dlaczego on stoi w tym lesie. Nie mam pojęcia. Ale go z, oczywiście z wielką chęcią wykorzystamy i wyślemy na front.
Honor.
Dobra, więc teraz tak, zacznijmy po kolei, zacznijmy od Krymu, z tego burdelu, który tutaj się dzieje.
Yes.
Um, tu jest twierdza, tu jest czterech generałów i sama chyba konnica, która im przeżyła, nie? Czy dalibyście, drodzy panowie, bo to jest tak, przywódca frakcji Girej, tu przypominam, że Wiśniowiecki Polek. Yy, to jest husaria, to, to jest zbagowane. Yy, to jest dziś frakcji, właśnie. Pytanie, czy jak się ich pozbędziemy, spróbujmy na automacie, trzy do jednego. Yy, Okej, sto dwadzieścia dwa. Przy szturmowaniu fortecy, okej, biorę, biorę. Yy, jak najbardziej biorę. Dobra, zabijamy mu czterech generałów, w tym dwóch członków rodziny. Pytanie, czy to powoduje, że Chanat Krymski przestaje istnieć. Drodzy panie i panowie, czy my właśnie... Tak! Tak, mamy to! Zniszczono państwo. Chanat Krymski, kolejne państwo upadło pod naporem wojsk Rzeczypospolitej. Doskonale. Szkoda tylko tutaj gdzieś na tych bagnach na Krymie Polek... Polek Jeremi Wiśniowiecki. Szkoda. I tam był Michał Potocki. Ale to w sumie zmienia postać Rzeszy naszej polskiej. Pytanie, czy my tą armią, bo to jest piękna armia, zdziesiątkowana, zniszczona, zmełtana i żyjąca póki co jeszcze. Czy my chcemy Bakczysaraj zdobyć?
Sire.
Bakczysaraj to była stolica, nie? Tutaj stolice strasznie dużo pieniążków dają.
Yes. Moving into position.
A czy ja mógłbym... Co to jest? Baszkirzy. Czym są cholipka Baszkirzy? To są strzelcy jacyś. Um, ile to się będzie bronić? siedem tur. Mm, o rany, turec... O Jezu, turecki fort. Ja myślałem, że tu Ruscy są. Ru-, Ruscy mają przyczółek na Krymie, już chciałem zażartować. Ty, bo Michał Florian Rzewuski to normalnie jak assassin, jak, jak ten, jak, jak z Gry o Tron chłop zmienia twarz. E, aha, wy nie macie zasięgu, bo... Bo...
An honor to serve, my lord.
Bo nie macie zasięgu. Hmm. Ty, a jakbym wyciągnął całą kawalerię, trochę ryzykowne, i zacząłbym już oblężenie te...
Yes. Yes. An orders, my lord.
Czekajcie, czy my chcemy to oblegać? To jest kilka jednostek strzelców. To się będzie bronić siedem tur. Czy ja mogę sobie pozwolić? Na razie kozacy będą po, przez Połtawę trzymać tych. Chociaż nie no, Sicz Zaporowska była stolicą kozaków i gówno daje. Dobra, ale bym zdobył ten Bakczysaraj. Polski Krym musi być. Rozpocznij, chłopie, oblężenie, żeby to już się zaczęło liczyć.
Marching to battle with pride, lord. Yes.
Eee, I doślij teraz resztę armii.
Surrounding and besieging the settlement.
A, bo to są jakieś bagna, które nas spowalniają.
Move out.
No to logiczne.
Yes.
Ale w jedną turę dojdziecie.
Orders, my
Dobra, nice.
Sire.
Ehm, Turcy.
Moving quietly.
Nie, <laughs> milicja turecka.
Very good, Lord.
Jezus, te takie białe mundurki jak ci, jak, jak elfy wysokie.
Tomorrow.
Um, co ja chcę z tobą zrobić? Ty pójdziesz na północ na razie, bo widzę, że Ruscy się skupiają na Połtawie. Dobrze, dobrze, dobrze. Męczcie, męczcie, męczcie tych bandytów. E, kozaków. Smoleńsk się broni, broni się Smoleńsk. Doskonale. Tu jeszcze mamy jeden oddział, więc prawdopodobnie na jeszcze jedną turę zatrzyma. E, Radziwiłł jak to lubi Radziwiłić sobie biega powolutku. Za dwie tury pada pruska stolica, zwana Berlinem potocznie. Yy, dawaj do, do tych, a ty zostaniesz zarządcą Krakowa. Nice, mamy jeszcze sześć tysięcy. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale pewnie mówiłem wam wielokrotnie, że jeszcze ani jednej jednostki własnej nie zrekrutowałem. Czajcie, tylko bierzemy najemników na szybko, a resztę hajsu przepalamy na budynki. No i dalej będziemy przepalać na budynki. Yy, no bo ekonomię trzeba robić, bo bez ekonomii nic nie zrobimy. Królewiec, Królewiec zrób... W sumie, czekaj, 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 tfu, Królewiec to pruskie miasto. Szukać miasta, które dają najwięcej. Um, no Gdańsk na przykład. Zrób farmy, żeby jeszcze więcej pieniążków dawały i nam zostaje sześć tysięcy osiemset. Dorekrutuj tu... Aha, nie dorekrutujesz. W Kownie coś możesz zrobić, co da pieniążki. O, więcej, wie, więcej, więcej farm to więcej żarcia. Więcej żarcia to więcej ludności, więcej ludności to więcej podatków, a więcej podatków to więcej pieniędzy, a więcej pieniędzy to więcej szczęścia zajączka. Świetnie, świetnie. Czy my wszystko zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić w tej turze? Jest. Znajomy końca tury, cyk. O, cholipka. No tego to się trochę nie spodziewałem, tego w Czernichowie, że oni od razu to przejdą. Ale jest jakiś garnizon, idzie armia z południa. Dobra, tu przechwycimy go Radziwiłłem, jeżeli on z tych bagien się wykaraska. Dobrze, że, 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 że ze Szwedami nie walczyliśmy. Bo byśmy pewnie całą armię stracili, jakbyśmy nie przegrali. Serio ty mnie będziesz atakował? To tak serio? Ty. Hmm. Ja tą kawalerią samą to ugram? Czy my to ugramy? Tu są trzy jednostki husarii. To strzela. A to są wszystko strzelcy, nie? Strzelcy. Wiecie co, ja bym to cofnął. Bo jak mi... Mas... Ale to będzie wychodzić z miasta, przez bramę. Jakbyśmy mieli samą husarię, to bym spróbował. Nie, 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 nie możemy pozwolić sobie na utratę generałów. Dobra, cofnij. Panie Krzysztofie Tyszkiewiczu, powie Jeremi Wiśniowiecki, by jeszcze z Palikiem ich ganiał. Ale to Jeremi Wiśniowiecki niestety odszedł. No nic. Heretyk, naprawdę. <laughs> Naprawdę heretyka dostaliśmy. Co to jest? Heretyk się zrespił. Trzeba tam wysłać biskupa. Umocnij region, Sicz Zaporowska. No nie da rady.
How may I serve?
Który jest dobry? Ty jesteś dobry. Dawaj, ziomek. Gdzie ten heretyk jest? Dawaj tego Samuela, cik, cik.
Church's assistance.
Trzaśniesz go tam. E, Republika Genui i Wielkie Księstwo Toskanii.
May God expose the unclean!
Fajnie, że wy się bijecie. A kiedy przedmurze chrześcijaństwa naszego osada oblężenia Czernichów, spoko. Za jedną turę pada pruska stolica. To jest najważniejsze de mucho importanta. O, shit.
I'll throw down the gauntlet to you.
Nie, no skąd oni tu się wzięli?
Accept my challenge.
Z, ze, ze Szczecina wyleźli te bandyty. I co teraz?
An honor to serve, my lord.
Poczekaj.
Your will shall be obeyed.
Poczekaj, synek, bo jest problem.
In order. You should fear us coming, my enemy!
Um, proszę, wygracie to na automacie.
Dziękuję. Co prawda straciliśmy stu dziewiętnastu. Piękne zwycięstwo.
They deserved nothing less than death!
Eee... Dobra, kupuję osadę. Doktryna pana Aragorna nie zadziała.
It is the honorable way to battle.
Eee, wzrost cechy jest, jest. Teraz tak. Daj mi... Najemna piechota. Daj mi... Zostaw tutaj Teodora.
Yes.
Eee, daj ci tą piechotę. Stań sobie... Hmm. Trzeba zrobić tak, żeby striggerować ich, żeby nas gonili. Powiedzmy, stańcie sobie tu. Może zaczną nas gonić. Ach. Krakowie. Co ja mogę zrobić? A może w Krakowie po prostu garnizon zrobimy? Po prostu może garnizon jakiś zrobimy sensowny? Może coś takiego być. Jezus, ile tu jednostek można rekrutować. Jakie to jest piękne. Szkoda, że nas na to nie stać. Czy my naprawdę chcemy puszować, iść w nich?
Shall be obeyed!
Tutaj moglibyśmy te kuszyce zdobyć. No dobra, ta armia już za daleko na południe zaszła, żeby ją teraz cofać. Za daleko na południe. Chyba że byśmy po prostu wam zrekrutowali najemników.
Orders, my lord.
Kolejni najemnicy. Daj pikinierów. Daj strzelców. O... Atak wręcz dziesięć, dwanaście. To jest to samo, muszkieterzy. I daj tych. No i wy musicie jakoś tych Szwedów pokonać, którzy mają identyczną armię.
Kaiser's finest gather to face you in battle.
Nice, nice.
Yes.
Dobra, stań w ogóle tu. Może striggerujesz z nimi bitwę.
Of course.
Bo zaraz będzie król wolny, to pójdzie na Szczecin. Um,
An honor to serve.
dawaj, prze przechwycisz tych tutaj panów. Co mi Czernichów oblega?
Honor and courage, soldier. We march to war.
Zdobyliście Smoleńsk? Nie, przegraliście bitwę o Smoleńsk. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. I to się pewnie cofnęło.
To be finding me beautiful is not intended.
O, ruska księżniczka. Co mi Czernichów oblega, bandyto? Jakieś trzy jednostki.
Battle will resolve.
Ale tu już wychodzi Jan, Antoni Jan Tyszkiewicz na białym koniu. Idzie pozbyć się złych ruskich.
Leave your mercy behind, men!
Naprzód.
We shall show them none!
Naprzód. Zniszczyć bandytów. Doskonale.
Order. Orders, my lord.
Um, aha, ty nie dojdziesz, ale piechota też nie dojdzie.
My lord. Yes. Order. Yes, lord.
Ja pierdzielę. Dobra, wracaj do oblężenia.
Yes, lord. Confronting the enemy. My lord.
Mieliście w jedną turę dojść.
Forward. Orders, my king.
No żaden nie dojdzie.
Orders, my king.
pięć tysięcy pieniążków w następnej turze. To nie jest dużo. To nie jest dużo. Kurde, tych trochę mało tych takich naszych armii. Bo mamy jedną armię na północy biegającą, która na razie w sumie jeszcze ani razu nie walczyła, a jest pełna.
An honor to serve, my lord.
Mamy... Wiecie co, to był błąd. Trzeba było triggerować z nimi bitwę, żeby z marszu zdobyć Berlin. Nie szturmem, ale triggerować bitwę z nimi. Bo przez, nie wiem, osiem tur król Jan Kazimierz po prostu sobie stoi i to oblega. To jest skandaliczne, on już powinien zdobyć Szczecin i biegać tutaj do... Ty, dropniemy się do Szwedów! Ale to będzie dobre, pójdziemy z... A, ale to będzie zarąbiste. Tak, tak, tak. Dropie... <laughs> Ja żartuję. Dobra, koniec tury.
Oho, atakują nas. Atakują nas. Elektor Fryderyk Wilhelm. No szkoda. Szkoda, że nie wziął tej drugiej armii, która stoi obok Maksymiliana von Magdeburga. I zaatakował tylko garnizonem miejskim. Dobra, ja to stoczę. Ja to stoczę. Dwa i pół tysiąca Polaków zemści się na tych przeklętych Niemcach. I, i pozbędzie się... O, chyba Szwedzi wrócili do nas. E, e, zemści się na tych Prusakach i zniszczy raz na zawsze tego komara w paszczy lwa, jak to pięknie Sobieski powiedział. Dobra, bandyta wychodzi z miasta. Boże, brzydki ten Berlin. W porównaniu do Krakowa to, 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 to smutek i żałość. Te, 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 te ich miasteczka. Co wy mi strzelacie po mojej konnicy, bandyci? Co wy mi strzelacie? Halo, strzelcy, rozstawiliście się. Proszę zmasakrować. Proszę zmasakrować tych zdrajców. Dobra, to my ich zaatakowaliśmy, ale prewencyjnie, bo dostaliśmy telegram. Dostaliśmy telegram Zającewa i dowiedzieliśmy się, że chcieli nas zdradzić, bić nam nóż w plecy. Jak, jak, jak Szwedy nas atakowały. To było prewencyjne uderzenie, tak? <laughs> O kurwa, niemieckie Wunderwaffe. <laughs> Pikie, o rany, jak to wygląda. Po prostu jednostka jest jeszcze gotowa, albo jakieś skrypcie, czy coś się nie załączyło. <laughs> Wunderwaffe idzie. Ty, co ty mi na moich tych generałów jedziesz? Zniszczyć cię? Zniszczyć cię, jacyś kirasjerzy? A to generał, to sam król atakuje. O kur... Znaczy król, elektor, wielki książę yy, brandenburski, pruski. Dobrze. Dobrze, proszę go masakrować tam. Czy wy w ogóle dojdziecie?
It makes a chicken.
<laughs> Coś tam o Chickenie i go wyzywał. No cóż, yy, yy, elektor kaput, upadek wrogiego generała. Elektor Fryderyk Wilhelm, doskonale.
Battle is very much in our favor.
Uderzać teraz!
True and steadfast, victory will be ours.
Naprzód husaria, ura! Dobrze, zwycięstwo, piękne zwycięstwo. Yy, halabardnicy, siedemdziesięciu dziewięciu, zmasakrujemy ich szarżą. Tak będzie. Tak będzie. Nawet nie ustawią tych swoich... O, pa, o, pa, o! Jak my mogliśmy tyle potracić husarii w trakcie bitwy z tymi Tatarami?
Only half the enemy force remains.
Już zobaczcie, jak ona pięknie masakruje. Co tu jeszcze jest? Rany ci jeszcze są. Weźcie, ucieknijcie. Dawaj, ziomek, weź ucieknij. Ucieknij. No właśnie, wszyscy uciekają, nie? Po bitwie. Po bitwie czy coś wróciło? Tu coś wróciło. Zmasakrować. Wejść do miasta! Nie oszczędzać nikogo! Szybko przebić się! No nie, czternastu lansjerów, nie, bo jak oni się wycofają, moralki się odnowią. Skończ to! Kończ waś wstydu, oszczędź jak to by to... O, dobra, koniec bitwy.
The enemy army cries. This is a clear victory that goes to only.
Piękne zwycięstwo. A to oznacza, że Prusy przestają istnieć. Kolejny wrogi stejcik. Kolejne wrogie państwo, które chciało zniszczyć Rzeczpospolitą, przestało istnieć.
Faith and courage have made us victorious.
I wiecie co? Ej, mały ten Berlin.
A noble way to claim these lands.
Malutki.
Victory!
Ej, tylko trzy tysiące?
<laughs> Niech płoną. Roku pańskiego tysiąc sześćset pięćdziesiątego drugiego upadł Berlin. dziewiątego marca po raz pierwszy na Sejmie zastosowano liberum veto. Poseł Siciński nie pozwolił na kontynuowanie obrad ponad y, czas przewidywanych obrad Sejmu, mówiąc: ja nie pozwalam na prolongatę. Zaraz potem opuścił salę. Konserwatywi posłowie uznali, że w takiej sytuacji dalsze obrady są niemożliwe. Postanowiono jednak przedłużyć sesję na poniedziałek pod warunkiem, że poseł Siciński powróci do izby i protest swój cofnie. W poniedziałek jedenastego marca marszałek dwukrotnie wezwał powiat upicki, jednak Władysław Sicińskiego w sali sejmowej nie było. Gdy marszałek ogłaszał senatorom i królowi rozwiązanie Sejmu, wojewoda brzesko-kujawski Jakub Szczawiński miał krzyknąć: bodajby przepadł, na co cała Izba Senacka odpowiedziała chórem amen. No ale Sejmy zerwali. Holendrzy docierają w okolice Kapsztadu. Początek prawie panowania Burów na terenie R P A. Okej. Oblężenie Galwy. Ogłoszono nielegalność niewolnictwa w stanie Rhode Island w U S A. Mówicie o taniej sile roboczej. Odbyła się bitwa morska pod Dover między Holendrami, czterdzieści cztery okręty i Anglikami. Holenderski admirał nie zamierzał przestrzegać aktu nawigacyjnego, którego rozporządzenie wymagało od wszystkich zagranicznych flot na Morzu Północnym kanale obniżyć flagę w salucie. Trzykrotnie wystrzelił ostrzegawczo, gdy pocisk przeleciał, raniąc kilku żołnierzy. Spoko, to akurat bitwy morskie mnie najbardziej interesują. Wybuch pierwszej wojny światowej. Nie, wo-, wojny holenderskiej. A, bo oni jednak się zaczęli tłuc. Reforma wojskowa. Ciekawe, czy tutaj się jakiś odpali skrypt, że Anglia zacznie walczyć z Holandią, byłoby przyjemnie. A tak naprawdę to w sumie tylko wszyscy biedną Polskę biją. E, odbyła się bitwa morska pod tym. Zwycięstwo dało Holendrom tymczasową kontrolę nad kanałem La Manche, a także kontrolę nad handlem morskim. Okej, biją się Angliczanie. Nowy nuncjusz apostolski. Papież nominował nowego nuncjusza polskiego w Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Jest biskup Pietro Vidoni. Aha, ale to coś zmienia, czy to jest taki lorowy? Ty, bo tu heretycy byli! Papież, nowy nuncjusz przyjdzie, a tu mi heretyk po kraju biega. E, gdzie jest ten mój biskup? Halo, biskup, gdzie ty jesteś? Gdzieś tu był biskup, on zniknął. Nie widzę go. Gdzieś tu sze-, o, tu jest. Jezus, on dopiero do Lwowa doszedł. Łopaje! Ty, bo on mi bursztyny kradnie ten heretyk. Spalić go na stosie. Opór jest daremny. Ty, a co on mi w ogóle szerzy?
Try then.
On mi szerzy żydzizm, luteranizm, prawosławie. On mi żydzizm. O Jezus, heretycy to Żydzi. Zniszczono państwo. I dobrze, i na pochybel Prusakom. Ehm, wieści rodowe, raport z końca tury. O, coś zbudowaliśmy, więcej hajsu będzie. Dyplomatyczne wieści. O, w końcu biją się między sobą. Papież z Hiszpanią, Rower, Rozejm. E, zdobyliśmy Berlin. E, tej ar-, armii oczywiście my ścigać nie będziemy.
Don't hurt me, don't come.
Nie mam najmniejszego zamiaru.
That was an honor.
Nie mam najmniejszego zamiaru ścigać tej armii.
Without question.
Pytanie, bo co to jest? To jest Księstwo Brunszwiku. Czy ono nas przypadkiem nie zaatakuje, jak to bot ma w, zasie-, w zwyczaju?
An honor to serve, my
E, teraz tak. Panie Feliksie Kazimierzu Chodkiewiczu.
Yes.
Nie, myślę, że to zostawimy jeden oddział jakiś, na przykład tej, tych strzelców, którzy są beznadziejni. I Berlin sobie jakoś poradzi. Jeżeli wy go zaatakujecie, to trudno. Ja nie mam czasu go bronić, ani tym bardziej walczyć z pełną armią pruską.
An honor to serve. The time for words is over, my Freund.
No bo to jest armia pruska de facto. Idziemy na Szczecin.
Go there, Lord.
A, i ty mi uciekasz, tak?
Confronting orders, my lord.
Ty mi uciekasz. Hmm.
Hmm. O, cześć.
An honor to serve.
Cześć. Wy chcecie się bić. Co wy macie?
Honor and courage, soldier.
Strzelcy moskiewscy, pikinierzy, jazda bojarów, pikinierzy, dzieci bojarskie.
We march to war.
Byli to feudałowie najniższej rangi związani ściśle z bojarami dworskimi. Posiadali niewielkie nadania ziemskie, które otrzymywali od swoich patronów. O właśnie, przypominam, że zamiast Patronite'a, bardzo fajnie. Janusz Radziwiłł. Kurde, co jest? O. Czy my chcemy atak nocny? Poczekajcie, bo ja muszę jeszcze zobaczyć, co się dzieje na innych frontach. Zaraz z tym zawalczymy. Tak, stoczymy tą bitwę. Czy wy odpuściliście Czernichów? Nie, ale podnieście... Dobra, to jest druga bitwa.
I will make them fear you.
Ten też nie ucieka. Jezus, ci Ruscy w ogóle nie uciekają.
You should fear us coming, my enemy!
Uh, I wy w końcu możecie podejść i rozpocząć oblężenie Bakczysaraju.
Orders, my king. Soldiers, marching to battle with pride, Lord.
Czy wy jeszcze dostaniecie garnizon w razie czego? Nie, nie dostaniecie. trzy do dwóch, sześć tur. Poczekamy. Poczekamy, zdobędziemy Bakczysaraj. Mam nadzieję, że to pieniążków dużo da. Dużo pieniążków da. Kurde, na Mohylew idą. Eee, I teraz tak, ci nieszczęsni Węgrzy, którzy wbili nam nóż w plecy.
We shall not relent, ever!
Mm, co tu jest potrzebne?
We march to our enemy's doom!
To jest jazda potrzebna. Mm, najemna piechota, najemni kirasjerzy. Daj tych kirasjerów. Daj tych kirasjerów, bo tu jest jazdy potrzebne i go, idziemy.
You should fear us coming, my enemy!
Idziemy na Węgrów. Zdobędziemy Koszyce. O rany, na Węgrzech są Turcy, tak daleko. O panie! Nie, Wiedeń padnie. Znaczy, halo Sobieski, budź się!
Assalamu alaikum.
Sama Lamelekun.
I do not seek trouble, Sadiq.
Ciekawe, czy to zdobędą. Znaczy, to pewnie będzie jebutny garnizon i są jebutne duże mury, ale... Ciekawe. O, w jakichś rajstopach różowych biega. A, no nie mamy... Dobra, bo ci są Węgrzy Siedmiogrodzi, to są wasal, papet ten i my wam pomagamy, tak. Zajmujemy się tymi tutaj zdrajcami węgierskimi. Ech, dobra, goń tego typka.
Yes. Forward!
Miałem tobie dać nowe jednostki, ale w takim razie nie dostaniesz. No i trzeba stoczyć z nimi bitwę.
An honor to serve, my
Trzeba toczyć z nimi bitwę. Panie Radziwile, bierz się pan do roboty, bo yy, Rzeczpospolita tego wymaga.
God be with us, men. March to battle.
I bardzo dobrze, że przed każdą robię, rob, bitwę robię save'a, bo mi skraszowało. Jak ta modyfikacja jest spoko i nie kraszuje, to teraz mi tak nagle cyk, kraszyk poleciał. Dobra, jeszcze raz, panie Radziwile, proszę dobra, żeby je zdradzić. <laughs> Powiem wam, że mamy własne Wunderwaffe. Co to jest? Muszkieterzy szkoccy. Muszkieterzy szkoccy. Muszkieterzy szkoccy to Wunderwaffe. <laughs> Dobra, co je będzie? O kurty, ile jak oni się szeroko rozstawili, bandyty jedne. No dobra, tak chcecie, tak chcecie, mam piękne oddziały kirasjerów. Strzelcy konni, jazda bojarów, jazda bojarów. No dobra, możemy się poszczelać? Możemy się poszczelać, nie? Chodźcie.
Strzelamy w was troszeczkę i wy też chodźcie. I wiecie co? W sumie możecie sobie ustawić luźną formację. Bo nie ma sensu, żebyście stali jeden przy drugim. Eee, I wy tutaj macie... A wy nie chcecie podejść, tak? Macie strasznie dużo jazdy. No dobra, was sprowokuję do bitwy. Sprowokujemy ich do bitwy naszą jazdą. Mam nadzieję, że dużo nie potracę na tym, że... Ej, ale mieliście podejść, nie? Tak tylko zaznaczę. Bo tu jazda pocztowa sobie podjechała. O. Wy macie w ogóle łuki, lol. Nie, ale wy podchodzicie powolutku, powolutku podchodzicie. W sumie ja nie mam dobrej pozycji, też mógłbym trochę podejść. Weź mi zrób z tego grupę. Jest, jest. Eee... Ale oni się dziko rozstawili na tym wzgórzu. Weź to jakoś tak rozstaw. O. Ale biegiem, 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 panowie. Biegiem, biegiem, biegiem. Czemu wy nie możecie biec? Biegiem! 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 A, bo wy piki macie. Rany. Poczekajcie. Ech. Mur włóczni sobie wymyśliły, kurwa, bandyty. A, rozstaw ich jeszcze raz tutaj. Mm, coś takiego, coś takiego. Biegiem. Biegiem. No czy ktoś jeszcze ma ten głupi mur włóczni? Gdzie nie możemy iść biegiem? Biegnijcie, panowie. Run, you fools. Wy też. No, teraz możecie, zarąbiście. Jak wy sobie radzicie na tej wymianie? Eee, no powiem wam, że tak średniawo troszeczkę. Średniawo, średniawo. Dobra, ale możemy potracić trochę tych strzelców. A wy mieliście chyba luźną formację. To jest luźna formacja kirasjerów. Okej. Okej. Ważne, żeby statystyczki tam leciały, że są w luźnej formacji. Nie wiem, czy się w nich nie ulać przypadkiem. Mm. Wow, panie, co to jest? Nice. Nice. Eee, dobra, rozstawcie się już. Weź ich trochę przejąć kawalerią naszą. Okej, strasznie duży zasięg ci strzelcy mają. Porąbane. E, dajcie rady. So Czemu wy walczycie? A, bo ja w nich, w nich wjechałem w końcu. Czemu ja w nich wjechałem? No to wszyscy wiedzcie. Czemu wy zaatakowaliście? Jezu, co się dzieje w tej bitwie? E, jazda bojarów, przechwyć to. Okej. Co mnie tam tak smyra? Czy możecie zacząć strzelać, panowie? Czy wy strzelacie w nich? O Jezus, jak ten dalej miałeś tylko ich przegonić, żeby dało daj piechocie się rozstawić. Wracaj do szeregu. Dobrze. No, no i teraz zaczniemy sobie w nich pyrkać.
Mm, ci uciekają, ci walczą. Czyli to, co chcieliśmy przechwycić, zaczęło uciekać. Dobrze, no to możesz to sobie pogoić troszeczkę. Ja się nie obrażę. Eee, wy sobie tutaj powinniście poradzić. Jest. Powinniście sobie poradzić. Pogoń ich troszeczkę, sześćdziesięciu pięciu, może już nie wrócą. Nie ma sensu ich gonić. Weź im tutaj pomóż już. Bo ich nie dogonisz. O kurde, to kolejny oddział bojarów leci. Mm, odwróć się czy coś. Ci go zaraz przechwycą. Jak wymiana tutaj na, na linii? Dobra, strzelacie w nich. Jest, jest. Ty, jakbyś podjechał po prostu. E, co to jest tutaj z tyłu stoi? To są włócznicy, ta? Jakbyś podjechał i przejechał po tych dwóch oddziałach, żeby uciekli i nie strzelaliby po moich biednych szkockich. O, naprawiło im się ten. Nie, nie naprawili się ci. Weź tak symbolicznie po tych strzelcach moskiewskich, tak ziut zrób. Okej? Ci dalej walczą. A to są strzelcy konni na strzelców konnich. Mamy kirasjerów, to jazdę pancerną, więc powinna sobie poradzić. Prawda, jakieś straty poniosą, no ale no za to płacę im, żeby ginęli, tak? W obronie Rzeczypospolitej potężnej. Oho! Oho! No to nieźle, do tyłu. Lekka jazda. Dobra, dobra, wyciągnęliśmy lekką jazdę. Dobrze, do tyłu. Do tyłu, panowie, tylko nie stracić generała. Nie stracić, nie zgij mi tutaj. Dobrze. Wracaj za swoje linie szeregi. Pięknie. Oho, jedzie szarża husarska. Na moje Wunderwaffe! Jezu, straż przyboczna, ciężka golnica. Do tyłu! Zostaw moje Wunderwaffe! Tu, dzbanie, nie uciekasz! Tu! Tu! Piki ustaw i wbij się w niego. Do tyłu, panowie. O rany, co za meby. Gdzie wy idziecie do tyłu? Puszować go! Co wy robicie? Tu! No teraz sobie chłop pojechał. No po to tam z tyłu staliście, żebyście mogli szybko za zareagować na tych bandytów. O kurde, ty ile tu kawalerii podjechało. Ehm... Lekka jazda, lekka jazda jest. Dobra, wycofaj się. Jest, jest. Wycofaj to wszystko, co zostało. Eee, strzelacie w nich, strzelacie. Dawaj tu. Chodź, Radziwiłem. Daj jeszcze jeden oddział piechoty. Uciekacie. Dobra, linia powinna sobie spokojnie wytrzymać. Tu wyciągnęliśmy tą jazdę. Nie zauważyłem, kiedy oni tam lekką jazdą się wbili. Gdzie jest ten oddział? Ziomek, e, drogi przyjacielu, miałeś się wycofać, żeby się z nimi wszystkimi nie bić. Ja wiem, że oni tu mają, że przegraną, ale wy nie wygracie tego, zaufaj mi. Możecie sobie postrzelać w nich. Albo ty w sumie wiecie tej strony.
The battle is very much in our favor.
O, nice.
The enemy are badly bloodied.
Nice. Dobra, teraz!
They have lost half their men.
Teraz! Ustaw te piki, dzbanie! To, o, no tak. Tak średnio. Ło, panie, skąd oni tu przyjechali?
Szybko zatrzymaj ich. Dobra, ale to, to, to powinno pozbyć się... Gdzie jest ten? Radziwiłł, tu jest Radziwiłł. Yy, wieź tego generała ruskiego. Dobrze. Wy przechwyćcie to, uciekli. Kurde cholipka. Dobra, wjedź w nich. Się odwróć, może sprowokuje, że generał znów przyjedzie. Eee, gdzie wy jesteście? Wy jesteście tutaj. Dobra, ubijcie ich do końca. Mhm. Cofnij tą piechotę. Cofnij tą piechotę. Tak, tak. Uciekają, uciekają. Eee, wy możecie zacząć się z nimi bić. Goń ich generała. Dobra. Nice. Mm, tutaj też się wbili, tak? Weź w nich wiedź, cofnij tych. Nie, wy przynajmniej strzelajcie. Tych cofnij i wy ich zatrzymajcie. Dobra, nice. I mamy jeszcze jeden oddział, mamy jeszcze jeden oddział. Goń go. Okej. Co ty mi tu jedziesz? Ten ich generał też mógłby już zginąć. Nie wiem, straciłem go gdzieś z widoku.
The enemy general lies dead.
Dobra, jest, nie żyje, nice, o to chodziło.
We have sent the curse to hell.
Tam dasz walczy Radziwiłł, szkoda jakby też zginął. Wrogi generał Timofrej cie, cie, Cieciura. Cieciura kaput. Cieciura kaput, piękne nazwisko Cieciura. Dobra, strzelajcie po nich, bijcie im na plecy. Nice. E, uciekli? Uciekli. I o to chodziło. Mm, jeszcze tutaj na środku.
The enemy army runs.
O, koniec. Piękne zwycięstwo.
We must pursue and hunt them down.
W sumie co my straciliśmy? No trochę tych strzelców. No ale ich posłałem i oni tutaj walczyli, nie zauważyłem. No to akurat muszę się przyznać, że nie zauważyłem, jak mi wjechała ta lekka kawaleria. Jeden oddział wytłukł, a te do połowy pobijali. No cóż, happens. E, czy jest coś, co ja mogę tutaj gonić? No niby jest coś, co ja mogę tutaj gonić. Goń tego. A, trochę więcej ruskich nałapiemy. Dobra, przyspiesz. Możecie tych pogonić jeszcze chwilę. Dobra, styknie. Wycofaj się z bitwy.
This is a clear victory that goes to only men of great
E, sześćdziesiąt sześć stracił generał, cała armia powinna przestać istnieć. No, a my w sumie niewielkie straty. Oczywiście dokonaj egzekucji. Tak jest. Cała armia kaput. Pięknie. Nice. I co, na Psków idziemy? Na Psków idziemy. Co prawda Wilno jest trochę zagrożone. Co to za jakiś kapitan Piotr się tu skrada?
I look forward to an honor to serve.
Ale idziemy prosto na Psków. Od razu na Psków. Coś ci możemy dorekrutować?
With honor.
Nie, ale jakby co, jest dużo najemników. Co, nasza armia polega na najemnikach. E, ale najemnicy tu są, nie wiem, porównywalni cenowo. Na pewno są lepsi jakościowo niż nasza piechota. Koszt rekrutacji dwa tysiące czterysta, a najemników rekrutuję po tysiąc. No to, no to widać różnicę. Dobra, e, i tu jeszcze jedna bitwa, ale myślę, że już ją sobie sam rozegram. Na dzisiaj, znaczy na ten odcinek starczy. Łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się jeszcze raz dzisiaj. Ja sobie pozwolę tą malutką bitewkę już poza kamerą rozegrać i widzimy się z o osiemnastej. Elo!